Ale tak słabo wypocząłem trochę. Pobudkę miałem dzisiaj o 6, żeby Kasię zawieźć do pracy, bo jeszcze chora trochę, to jej pomogłem. Później drzemeczka, znaczy śniadanie, drzemka i o 10 musiałem wstawać na ten, żeby się na grafik zapisać. Miałem na godzinę 10 w końcu. Pierwszy raz od chyba niemal roku, bo no wiadomo, jak dużo się pracuje, to się ma dostęp wcześniej do grafiku. I tylko, że pomylili chyba coś, albo tak specjalnie, nie wiem, że piątku nie było, tylko sobota i niedziela. A piątek wpadł 5 minut później wszystkim. I tak zrobiłem, że, znaczy piątek centrum, bo Praga była dostępna. To więc zapisałem się na piątek na Pragę i 7 chyba i pół godziny, czy 7 popracuję na Pradze. W piątek zobaczę, jak tam jest, chociaż no wiem, jak tam jest, bo już pracowałem, ale <laughs> zobaczę, jak tam jest być na całym dyżurze. Może akurat mi się spodoba. A może w mordę oberwę od kogoś. Zatankowałem do pełna, więc trochę się z pieniędzmi pożegnałem. Kupiłem też 3 buteleczki Finish Line smaru do łańcucha, więc niestety wydatki już zjadają moje cudowne zarobki. Ale dobrze, widzę, że bonus ten za 350 to ja już wyrobię w pierwszym, nie no może nie w pierwszym. Tak, chyba w pierwszym tygodniu sierpnia, jeśli będę dobre tempo miał. A dzisiaj nie wiem, ile pracuję, bo kolega chce oddać swoje godzinki i mogę pracować albo 4,5 godziny na grafiku, później trochę poza, albo wziąć od niego te godziny, jeśli to będzie aktualne, i wtedy 8,5 godziny będę pracował. A mam już 75 dostaw zrobionych, także już jutro już wpadnie ta setka. To znaczy wpadnie 150 za setkę, za setną dostawę. Już dotarłem w okolice pracy Wilsona, zaraz będę się wygrzebywał powoli. Na taki pomysł wpadłem ostatnio, znaczy już wcześniej o tym myślałem, ale wczoraj to napisałem na czacie Wolt. Zapytałem, czy ktoś by nie chciał nagrywać vloga swojego, czyli wziąć ode mnie mój aparat. Ja zacznę odcinek, przekażę aparat jakiejś tam osobie, która pracuje w Wolt i ta osoba nagra swoje materiały <laughs> w czasie pracy, a później wieczorem na koniec dyżuru odbiorę i zmontuję. I będzie można zobaczyć z innej perspektywy, jak wygląda praca Wolt, bo tak ciągle ja i ja tylko w kółko to samo robię. A są przecież inne osoby ciekawsze ode mnie. <laughs> Niech pokażą, niech się zaprezentują. Myślę, że to jest fajny pomysł, bo ten Wolt miał takie reklamy dla kurierów w sumie, tak, to były reklamy typu tam zacznij z nami pracować i tak dalej. Bardzo ładnie, profesjonalnie nagrane, ale dla mnie takie były one sterylne, bym powiedział, bo tam pokazywali zawsze jednego kuriera, pisali, kim on tam jest, że jakiś tam studiuje to, coś tam robi. Ale ci kurierzy byli bardzo ładnie sfilmowani, ale nigdy nic nie mówili. Nie było żadnych wypowiedzi, nie można było się niczego dowiedzieć o tych ludziach.
I to mi się takie trochę wydało sztuczne, aż nawet nie wierzyłem, że to są prawdziwi dostawcy, tylko myślałem, że to aktorzy wynajęci, ale nie, no to jednak prawdziwi ludzie byli. Szkoda, że nic nie mówili na tych klipach reklamowych. A tutaj proszę bardzo, już mam 3 osoby chętne. Chłopaka, który na hulajnodze jeździ takiej przerobionej w taki sposób, że ma większy zasięg, bo ma baterię dodaną. Pisał mi, że on jeździ bez trzymajki na hulajnodze. Jeszcze nie widziałem, żeby ktoś tak jeździł. Zobaczymy, to będzie mógł nagrywać, nie będzie trzymał kierownicy, tylko aparat w ręku. Jeszcze jest chętna Joanna, ta, która pisze komentarze pod moimi odcinkami. Dużo komentarzy pisze. Chyba w czwartek mam jej dać aparat, w środę temu od hulajnogi, od którego dzisiaj biorę zresztą godzinki na dyżurze. I jeszcze taki Piotr, dobry pracownik, <laughs> też napisał teraz, że spoko, może spróbować. Ja mu napisałem, że ma medialny głos, powinien spróbować. W końcu jacyś ładni ludzie się pojawią <laughs> na tym, z prostymi zębami, nie to co ja. Ja teraz żałuję, że aparatu na zęby nie nosiłem w dzieciństwie, bo przydałoby się na vloga mieć ładniejsze uzębienie. <laughs> Dobra, ruszam w ten upał jeszcze. Jeszcze sobie chyba bananka zjem, bo już jestem głodny. Jeszcze nie zacząłem dyżuru. Ogólnie mam sił mało, no niestety. Cholera, za wcześnie zacząłem ten dyżur. <laughs> A to jeszcze sobie do bankomatu podjadę. Na placu Inwalidów. W sumie wolałbym, żeby mi kolega dzisiaj nie oddawał tych godzinek. 8,5. Ale co ja narzekam, jest lipiec, nadal jest pięknie. Nie pada, ja się lepiej dzisiaj ubrałem, bo wczoraj miałem złe spodnie krótkie, które mi dupę obcierały. Spodnie to jednak muszą być elastyczne, żeby <laughs> nie obcierały. Nie polecam jakichś takich sztywnych materiałów, nierozciągliwych. Ale też nie muszą być takie rowerowe, jak mam z wkładką, tylko nawet mi tam dobrze jest w dżinsach takich rozciągliwych, elastycznych też na chłodniejsze dni. Ten bananek jest czarny w środku. Czy to mi nie zaszkodzi przypadkiem? Dobra, włączę się już na tym placu Inwalidów, chociaż jest dopiero 12:12, a ja o 12:30 zaczynam. Zawsze to dobrze, jak ktoś wpadnie na Żoliborzu. Miło jest sobie tu posiedzieć. Wypłata 765 zł. No, ciekawe jak przekroczę już ten no 350 dostaw jak zrobię, czy będzie mi się chciało pracować jeszcze dalej. Czy powiem, dobra, koniec, wakacje, <laughs> urlop.
I zalegnę w Puławach przed kinem domowym siostry. O, kolega Piotr akurat dostał odbiór z Rico tutaj naprzeciwko. To może się spotkamy wreszcie. Ja go bardziej znam z czatu, a tak to go raz widziałem chyba. Mijaliśmy się tylko. <laughs> Zaraz nagra wersję demo swojego odcinka. No i koniec, nie dojadę do Piotra, bo Tutti Colori na Burakowskiej mi wpadło. Z czego się cieszę, bo lubię. Ale Piotra nie zobaczę. Ja przypomniałem sobie, że mam dwa aparaty, znaczy dwa, cztery takie aparaty, to w sumie mogę dać trzem osobom naraz. <laughs> I nagramy wszyscy odcinek grupowy z pozycjami na mapie zaznaczonymi, gdzie kto się znajduje. I porównamy, ile kto zarobił w tym samym czasie. Do Tutti Colori polecam jeździć tędy, tylko nie wiem, czy zjadę trzymając się jedną ręką. Nie! Tak myślałem, żeby sobie zamienić linki hamulcowe lewą z prawą, żeby pod lewą manetką mieć tylny hamulec, a nie przedni. Bo w razie czego jak w awaryjnej sytuacji zahamuję tą lewą ręką przednim, jak polecę. Znaczy on nie działa tak dobrze, że masz poleciał. On tylko piszczy głośno. <laughs> Ale nie, bo jak zamienię sobie linki, to mnie trochę zdezorientuje. O proszę, pod Tutti Colori spotkałem dostawcę pyszne.pl. Się pyta Michał. Ja mówię tak, on, o, oglądam cię, chociaż to konkurencja. I popytałem trochę, jak tam jest w Pyszne. A w sumie mogłem to nagrać. No jednak mają bonusy. No mają tą stawkę 20 za godzinę. No, na Rydygiera jadę, tak w ogóle. Aha, na Rydygiera to... Kurde, tam trzeba było. Dobra. Nie, no trzeba z tyłu. <laughs> Dobra, nie, no jadę ten. Mają te 20 na godzinę, ale mają też bonusy, że po 70 dostawach mają złotówkę do każdej dostawy. Po 100 iluś mają 2 złote. Po 250 mają 4 złote do każdej dostawy i mówi, że zimą jak był duży ruch, no to wychodziło tak z 1500 samego bonusu. No to tak jak u nas. Czyli nieźle, tylko te torby mają kiepskie. A i u nich to jest złe, że poza grafikiem nie można jeździć. Więc jak się nie da zapisać na grafik, to koniec, to się nie zarabia. A mówi, że brakuje trochę miejsc. I te rowerki elektryczne, ale torby takie miękkie, które w plecy kłują, <laughs> jak się wiezie pizzę. No ale ogólnie spoko, chyba druga najlepsza opcja po Wolcie. To pyszne. No proszę, a teraz mi mijał kurier Glovo i podnosi rękę i też Michał Górka. Cholera, jaka rozpoznawalność na mieście. Jak jakiś, nie wiem, Krzysztof Ibisz.
Bo w ogóle to powinniśmy nagrać taki film. Ktoś z Pyszne, ktoś z Uber Eats, ktoś z Glovo i ktoś z Wolt. I by rozmowa była, gdzie są lepsze warunki, gdzie się lepiej pracuje. A tych z Bolt to nie bierzemy pod uwagę w ogóle, nie? Już opuszczam te rejony podżoliborskie, bo mnie wezwało jakieś El Greco na Grzybowskiej. Nawet nie wiem, gdzie to jest. Pewnie na Grzybowskiej. Dobra, to potrzebuję kogoś chętnego z Glovo, z Pyszne i z Uber Eats. Ten z Uber Eats będzie mógł mieć zakryte oczy na filmie, żeby nie było widać, kto to. Ewentualnie dać te 4 aparaty czterem różnym ludziom z czterech różnych firm i zobaczyć, kto więcej zarobi. No ale to wszystko od szczęścia zależy, od danego dnia, jak się ułoży, to nie da się porównać. Aha, El Greco to taka fajna restauracja włoska, gdzie mi bardzo szybko jedzonko podali. Akurat ja wchodzę, a ta pani idzie w moim kierunku z jedzonkiem dla mnie. <laughs> A dostawę mam chyba do hotelu Bristol na krakowskie Przedmieście. Nasz senior jechał na tej swojej niebieskiej Meridzie. Zagwizdał na mnie głośno. Ma power. <laughs> Tu jest bus pas, niby nie można jechać tędy. Jak głupi jeździłem lewym pasem tutaj kiedyś, a nie, bo nie wiedziałem, że tam na wjeździe jest tabliczka, jest wymienione, że na rowerach no można jednak jechać tym prawym pasem. I to 44 to będzie tutaj? Naprawdę Bristol? Czy może Pałac Prezydencki? Dalej. <laughs> 42, 44, no tak tu. Cholera wie gdzie i kto. Tak, to był gość hotelu. Bardzo przystojny i elegancki Niemiec. A ja teraz jadę do Falli. I czytam Fala opóźnione 9, a to Fala oboźna 9. I chyba na dół niestety skarpy. No jeszcze 5 minut, więc sobie poczekam na leżaczku przy Falli. Tu jest Falla. A nie, nawet napisu nie widać. Aha, na Wiślaną mam dostawę, albo na Gęstą. Jak na Wiślaną, to możliwe, że do tego studia filmowego. Tak, miałem rację, jadę do studia filmowego. Tego, które jest na Wiślanej. Papaya Films to się nazywa. Ale jedzonko wnosimy do środka, nie zostawiamy tutaj z paczkami kurierskimi. Jak spod fali ruszałem, to mi się na chwilę pojawił Jata Ramen, ten, który jest tam obok, na tym samym poziomie. Mogłem pojechać, zgarnąć, I tutaj trochę z opóźnieniem przyjechać, ale nie, zmienili kolejność. Najpierw tutaj mi wysłali i teraz będę pod górę jechał. Ale nie wtaczam się tam już w Oboźną, bo to jest złe dla zdrowia mojego. No, ostatnio po podjechaniu Oboźną miałem bóle głowy i w ogóle te takie w szyi, przy aorcie, także marnie ze mną pod tym względem. Przy takim wysiłku to niestety dają sobie znać. Albo dobra, kawałek podjadę Oboźną, a resztę podejdę. Albo w ogóle jest początek dnia, to może i dam radę podjechać. No ten blok Nowolipie 5 i 7 w ogóle nie są opisane, także nie mają w ogóle tabliczki z napisem, trzeba się orientować. A tutaj mają. Jednak. A ja się pytałem takich starszych pań oraz w aplikacji. Kurde, ja w ogóle popadłem. A teraz jadę na ten. Koło Kury, nowy lokal, znaczy nowy Wolt. Stół bistro. Nie, jaki nowy? Już byłem tam przecież, co ja gadam. Tak. Bardzo szybko dostarczyłem. Tu kolejka spora w aplikacji była, ale znikło mi. Już mi się krowa żywa pojawiły, już kliknąłem, ale znikły. Ktoś tym chyba steruje ręcznie. Chyba ten kolega z tyłu dostał. Sterowany jestem. Nie mogę zrobić nic, sterowany jestem wciąż. <laughs> Nie, no jednak krowa żywa mi wpadły znowu. Znaczy teraz. Nie wiem, czy to te same, czy już jakieś inne, bo aż 9 minut czas oczekiwania. Mam dostawę do ratusza. Ale nie do Trzaskowskiego. Ale nie byłem, nie wiem, tam wpuszczają w ogóle zwykłych śmiertelników. Uczciwych. Pewnie, bardzo łatwo się tam wjeżdża na ten teren. Koło szlabanu, a jak wyjeżdżałem, to nawet mi pan ochroniarz otworzył szlaban, taki miły. A pani odebrała przez okno. Ja dzwonię, a ona mówi, o tutaj proszę spojrzeć w prawo, tu jestem. Patrzę w prawo, pani się tam wychyla. <laughs> No, przez okno najszybsza dostawa. Polecam. A teraz już UKIM czeka. Chyba siódme już. Albo szóste. Albo siódme, nie wiem. A jeszcze 2 godziny nie minęły chyba. No i znowu dostarczyłem. Było już po FO 208, po 208, ale znikło, jak tylko chciałem kliknąć. Ktoś mną steruje. No i znowu UKIM i znowu obok. Króciutkie będzie. Ale ten blok zarośnięty, znaczy chodniki dojazdowe jakieś takie pozarastane chwastami. A teraz już jadę na Sokołowską do Soto Sushi, które wczoraj mijałem przy dostawie i się właśnie patrzyłem, że o, Soto Sushi.
I z tego Soto Sushi jadę aż pod Górkę Szczęśliwicką. No niby daleko, ale już Sokołowskie to już nie aż tak daleko. Nie tak źle. Patrzcie, to jest ten największy blok, jaki znam. Czyli Sokołowska 9. Numery mieszkań chyba do 600 się ciągną, a nawet do 700, albo przesadzam, może do 500. W każdym razie pierwsza klatka jest, bo wczoraj szukałem pierwszej klatki, taka, że jak się stanie od Sokołowskiej na wprost budynku, to po lewej na tylnym końcu, po lewej z tyłu. Tam się zaczyna numeracja. I na początku z tyłu są niskie numery, później tak jakby otaczają bloki i wracają, najwyższe są tutaj. A to w sumie nie ma pewności. <laughs> Ale tak, tam jest pierwszy numer. Tymczasem największy apartamentowiec rośnie. A ja jadę do tunelu koło Dworca Zachodniego i tam na drugą stronę, na Dickensa. Poprawiamy. Nie, jeżeli powiedziałem, że na Dickensa jest blisko z Sokołowskiej, to nie, nie jest. No. Pół Warszawy przejechałem. I już jadę sobie na górę. Proszę, jaka winda mięciutka. No jestem w głupim miejscu na Szczęśliwicach. Na Szczęśliwicach, co ja tu będę robił? No i muszę wrócić do centrum teraz. A jednak znalazł się ten szur, którym tu byłem kiedyś z siostrą młodszą samochodem. No tak, to jest w tej okolicy. Za 17 minut będzie gotowe. O, i obok dostawa na drugą stronę ulicy. Tylko gdzie ten szur? Tam dalej. Aha, nie szur, tylko szuk. <laughs> Co ja mówię? To podobno się długo czeka. To ja sobie siądę, może o na tamtej ławeczce. Już się sytuacja wyjaśniła, zostaję dzisiaj do 21 jednak. Czyli będzie to 8,5 godziny. Znowu będzie dużo, dużo dostaw. Czy chcę, czy nie. I teraz tutaj z jakiegoś Bart's Burger and Bar na Odolany aż <laughs> wracam na tamtą stronę torów. Jeszcze nie byłem w tym Bart's Burger and Barn. No a jeszcze przede mną ile? 5 godzin pracy. Oj, oj, oj. No to nieźle, aż na Sowińskiego. Nawet nie wiedziałem, że tam dojeżdżamy. Ale nie, chyba nawet byłem raz już z Wolta na Sowińskiego. Z Uber Eats znam dobrze ten blok, ale nie spodziewałem się w Wolcie tutaj dostarczyć tak daleko.
No, ale ruch jest normalny. Czyli duży. To nie dziwne, że ciągle zamówienia jakieś wpadają. Ale tu, gdzie jestem teraz, nie mamy żadnej restauracji, więc muszę dojechać tam dalej. Wow, no nic lepszego tu nie mogło wpaść, jak właśnie zdrowa krowa. I wpadła. Za 12 minut, co prawda, ale super. Po drodze właśnie tylko w sumie złotą krowę, jakąś złotą krowę, zdrową krowę się mija. Chociaż ja nie tylko, po drugiej stronie ulicy też są przecież jeszcze restauracje, choćby Bobby Burger i ta hinduska, indyjska, które tylko, że znowu na ochotę z tym jadę, to nie za fajnie. Jednak znowu przez tunel pod torami. No już dostarczyłem, znowu jestem na Szczęśliwicach. No, na Szczęśliwickiej. Nie wiem, czy jest coś takiego jak Szczęśliwice, no chyba tak. To chyba te rejony, nie? Jadę gdzieś do centrum, jeszcze 3 godziny i 50 minut. Już jestem w tej drugiej, na tej drugiej zmianie od kolegi. Jakoś burzowo się robi, chmury tam takie czarne. Ja dostałem po długiej przerwie, znaczy jadę, jadę, jadę przez pole mokotowskie i nic. Na Aleję Niepodległości. I teraz Bella... O kurde. No cholerne krzaki. Teraz Bella Napoli na Kolejowej. Znowu gdzieś tam w stronę Bemowa. No i pada, musiałem kurtkę założyć, w ogóle błyska się. Ech, ale dyżur mi kolega wcisnął. <laughs> Wielka ulewa przeszła, zlała mnie, ale pani w pizzerii była miła i się pytała, czy chcę zostać tam dłużej, że ona wtedy przytrzyma na piecu tą pizzę i poczekam, aż deszcz minie. <coughs> Ale ja ruszyłem przed siebie i niepotrzebnie, bo 4 minuty później przestało padać. Teraz już właśnie przestaje. A ja ruszyłem w największą ulewę akurat. Mogłem poczekać. <laughs> Ale takie chmury były, że nie wierzyłem, że przestanie. Cholera, znowu ten blok, w którym dostawy nie można skończyć. Znowu się apka zacina. Akurat po wyjściu z tego bloku trzeba będzie resetować telefon. Znaczy od nowa uruchamiać. Tak zawsze tu jest. Albo prawie zawsze. Nie wiem czemu jakieś fale tu nie docierają. No i znowu zaczyna padać. No i wszystko dobrze, tylko nie to, że buty mam mokre, aż mi chlupie i zimno mi jest stopy przez to. A niech teraz się ochłodzi. Ale tu do 21 muszę tkwić. Założyłem nawet spodnie przeciwdeszczowe, ale to chyba za gorąco mi w nich będzie. Buty mokre. No i tak pada i pada, ja na Pawią jadę. Ale dobrze, że te spodnie założyłem, bo jednak cieplutko mi teraz w nich. A tak to marzłem. Przydają się bardzo. Szkoda tylko, że ta kurtka przemięka niestety. No ten materiał przepuszcza wodę.
Tu przybyłem pod Teatr Narodowy i Sakana Sushi odbiór. No i teraz to będzie ruch, no bo deszcz. Zresztą i tak był ruch. Będzie podwójne, bo drugie z Wege Guru na Nowym Świecie. Jeszcze nie odbierałem stamtąd, ale znam nazwę. Która to godzina? Nawet nie wiem. 19 może? Dostawę miałem na Kruczkowskiego i na Solec, a teraz musiałem się wtaczać pod górę, bo na Chmielną mnie wezwało do TGI Fridays. Nawet nie wiedziałem, że tu jest. Do końca niestety jeszcze 2 godziny niecałe. Sporo, no. W takich warunkach, chociaż jest ciepło. Ale nie jest mi gorąco pod tymi spodniami. Pogromcy mitów wpadli. Nadal pada. O proszę, jak dam te aparaty tym ludziom innym, to tak macie nagrywać. <laughs> W czasie deszczu macie pokazać cierpienie. Nie no, w czasie deszczu to nie ma sensu nagrywanie czegoś takiego. Które ja teraz będę miał? 18 i 19? Tak. Chyba. No tak. Jedno z pogromców mitów, drugie z Reginy, obok siebie. I gdzieś tam na dół jadę na spacerową. Na dół spacerowy gdzieś tam, kurde. Później znowu pod górę, jeszcze godzina. Będzie 21 dostaw. 20, 21, 22 w skrajnych przypadkach. No to muszę zrobić 2 albo 3 do bonusa. I dobrze, bo mam tylko 2,5 godziny pracy chyba, z czego się cieszę. Pogromcy mitów od razu byli gotowi, no ale... Znaczy burger był gotowy, ale na Reginę czekałem 15 minut, no. Z tym burgerem tam stygnącym. I na spacerowo teraz. Cool Cat TR mi tu wpadł. I zaraz wracam na Mokotów, bo mam dostawę na Mokotów. I na koniec na tym totalnie zalanym deszczem, co to jest? <laughs> Mokotowie na Puławskiej wezwały mnie głodomory Gagarina na Gagarina, no po prostu. Tam obok. To będzie koniec, będę musiał znowu wzdłuż Wisły wracać, tylko że w deszcz teraz trochę do dupy. Na plac Wilsona aż. Jadę sobie już po bulwarach. Dobrze, wiem, że nic nie widać, no ale to nieważne, bo tu i tak nie ma nic do oglądania. O, macie most. Ale ciekawe było teraz przed chwilą, bo no wylogowałem się normalnie, włożyłem ten, podłączyłem do powerbanka telefon, wrzuciłem do torby, do tej takiej kieszeni, żeby się tam ładował.
No i jadę sobie bulwarami już, nie wiem, 10 minut w stronę placu Wilsona. A tu słyszę dzień, dzień, dzień. <laughs> I kurczę, dzwoni mi aplikacja i mnie wzywa, patrzę do La Tomatina, do mojej ukochanej pizzerii na Kruczej, a ja jestem na bulwarach. <laughs> I nawet nie wiedziałem, że La Tomatina do nas dołączyła. To fajnie, bo to super pizzeria, pyszna. Mniam. Znaczy pizza pyszna, bo czy pizzeria pyszna jest fajna, to tam różne rzeczy słyszałem o tym. <laughs> Ale napisałem do supportu i mi odłączył Błażej, na szczęście. Ja nie wiem, co się odpierdzieliło. Czy mi się coś włączyło od wody, od mokrego ekranu samo, czy ja znowu się wylogowałem, a później znowu przesunąłem się, zalogowało, nie wiem. Lepiej na wszelki wypadek zawsze już będę wyłączał tą aplikację po skończonym dyżurze, żeby to się nie powtórzyło. Sorry. <laughs> 208 zł zarobione, 21 dostaw zrobiłem. 8 zł na piwku w tym jest. Ale pogoda, no, ładna była na tym moim grafiku, na tym moim dyżurze, ale jak na tym, co od kolegi wziąłem, to od razu zaczęło lać i mam buty całe przemoczone nadal.